Czy jest coś takiego, co pani bardzo lubi, a reszta ludzi na przykład nie znosi? Albo na odwrót. Coś takiego, co wszyscy lubią, a cokolwiek.
Hmm. Kurczę, ciekawe pytanie, muszę się nad tym zastanowić. Czy jest coś takiego, co ja lubię?
A inni nie znoszą, albo na odwrót.
Aha, aha. No nie wiem, no mam teraz tak, że kiedyś nie miałam z tym problemu, a teraz generalnie y, coraz gorzej się czuję w takich zatłoczonych miejscach i gdzie jest hałas i dużo ludzi i jest ścisk i mam wrażenie, że wielu osobom to nie przeszkadza, a ja się czuję z tym bardzo źle i coraz częściej unikam takich miejsc. Co jest śmieszne, bo jestem właśnie w Warszawie, <laughs> ale no, ale, ale tak, gdzieś to zaczynam to rozumieć.
No, no ja też tego unikam, ale jak widać, to nie za bardzo mi się to udaje, nie?
No właśnie. No, no właśnie, tutaj jest ciężko, no właśnie, właśnie. No, ale coś jakoś tak bardziej... O, nie wiem, no ja bar- ale to też jest takie, ja bardzo lubię dzieci, wiem, że jest dużo osób, które nie lubią dzieci, ale ja lubię dzieci, ale też są ludzie, którzy lubią dzieci, więc nie wiem, czy to jest jakieś takie...